Dzień dobry, kochani, witam Was w ten piękny dzień. To już było wiadomo wczoraj, ale stwierdziłam, że dam Wam to jako newsa dzisiaj. Może ktoś już o tym wie, może ktoś nie, ale Taniec z Gwiazdami opublikował listę tańców, które... Znaczy nie listę tańców, tylko listę piosenek, do których będą tańczyły gwiazdy w następnym odcinku. I ja osobiście po prostu nie mogę się doczekać to, co jutro będzie, bo będą tańczyć na przykład do <clears throat> Marka Grechuty, Nie dokazuj, do Czesław Niemen pod papugami, będą też na przykład zagraniczne piosenki, o, na przykład od Michaela Bublé, Sway, ale w ogóle ja najbardziej nie mogę się doczekać piosenki Ireny Jarockiej, Wymyśliłam Cię, bo no ja w tej piosence tak widzę rumbę, ja tak chciałam, żeby ktoś do tego rumbę zatańczył. Byłoby pięknie. Dobra, w każdym bądź razie będą właśnie takie starsze piosenki, będzie na przykład Czy lubi Pani Czaczę, także będzie wesoło, będzie fajnie. Przypomnimy sobie te stare hity, które tak naprawdę są nieśmiertelne i ciągle w nas żyją, także będzie to coś innego. Ja uwielbiam te tematyczne odcinki, także nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że jutro po prostu dostanę super widowisko taneczne w Tańcu z Gwiazdami.